Przyjechały prosto z Kanady na Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu. Teraz będą pomagać studentom weterynarii w szlifowaniu swoich umiejętności. Naturalnej wielkości krowa z cielakiem oraz klacz to nowe symulatory, na których będą ćwiczyć przyszli weterynarze. Studenci podkreślają, że możliwość nauki na takich fantomach to komfort dla nich, ale także dla zwierząt.
Pomimo tego, że krowy mleczne są dość łagodnymi zwierzętami, to zawsze jest to ryzyko, że, że może dojść do jakiegoś uszkodzenia nas. A dzięki temu, że nawet technicznie przećwiczymy, jak stanąć przy tym fantomie, jak zbadać, jak, jak wprowadzić rękę, jak to wszystko wygląda, to też później przy żywych zwierzętach mamy tą większą pewność i więcej wiemy, jak się zachować i jak dbać także o swoje bezpieczeństwo, nie tylko o zwierząt.
Istnieją badania, istnieją publikacje, które jakby omawiają poziom stresu. Finalnie okazywał się być mniejszy u studentów, którzy, u których pierwszy kontakt z daną procedurą był poprzedzony badaniem na trenażerach, na takich symulatorach.
Studenci dzięki fantomom mogą nauczyć się na przykład, jak rozwiązywać trudne porody zwierząt gospodarskich lub poprawnie przeprowadzić badania kliniczne. Na fantomie konia, który ma sztuczne żyły, a w nich sztuczną krew, będą zaś ćwiczyć iniekcje dożylne i domięśniowe.
Jest to na pewno duże ułatwienie, bo w przypadku na przykład badania rektalnego, badając żywe zwierzę, nie mamy takiej bezpośredniej możliwości sprawdzenia, co my tak naprawdę badamy. Natomiast tutaj po prostu da się to, da się to zaobserwować z zewnątrz. Prowadzący może nam powiedzieć, co my trzymamy w ręce. Sami możemy to sprawdzić. To są na pewno duże ułatwienia, które skracają znacznie czas nauki takiego badania rektalnego.
Nowe zwierzęta kosztowały łącznie ponad trzysta tysięcy złotych, ale jak podkreśla profesor Artur Niedźwiedź, prodziekan do spraw klinicznych na wrocławskiej weterynarii, fantomy będą służyć wielu studentom. Uniwersytet Przyrodniczy jest liderem wśród polskich uczelni, jeśli chodzi o stawianie na ten rodzaj pomocy naukowych.
To w żaden sposób nie jest zastępstwo dostępu studentów do zwierząt dydaktycznych bądź do pacjentów. To jest etap pośredni pomiędzy przekazaniem wiedzy teoretycznej, pomiędzy omówieniem tych technik zarówno diagnostycznych, jak i leczniczych, terapeutycznych w sposób teoretyczny. Więc tak naprawdę to jest wielki ukłon w stronę zwierząt dydaktycznych. Tutaj zawsze w pierwszej kolejności bierzemy pod uwagę aspekt dobrostanu zwierząt, więc kwestie etyczne, kwestie etyczne pracy ze zwierzętami, dydaktyki z zastosowaniem żywych zwierząt leżą nam na sercu.
Obecnie na Facebooku Uniwersytetu Przyrodniczego studenci proponują imiona dla nowych uczelnianych pupili. Klacz najprawdopodobniej zostanie płotką. Dla krowy żadne imię nie zyskało wyraźnego poparcia. Echo dwadzieścia cztery, Oliwia Stasiak.